Przyszedłem do niej i kurde nie rozumiem. Patrzę na nią, łzy w oczach, wciąż żałuję. Rozchyla wargi, próbuje coś powiedzieć. Przytula się do mnie, pyta: nie odejdziesz? Ja jej odpowiadam, nigdy nie odejdę, bo jesteś przecież kurwa mym oddechem. Bez ciebie, skarbie, nie potrafię żyć, bo każdy dni bez ciebie to pojebane sny. Ja patrzę w jej oczy, czarne jak kosmos. Wyobrażam sobie, chcę odlecieć tam z tobą, gdzie nie ma zasad i problemów na świecie, byśmy mogli być razem. Zrobię to dla ciebie. Nie wyjdę stąd bez ciebie, dziś skarbie chcę odkrywać ląd. Nie wyjdę stąd, dopóki nie powiesz, że to nie był błąd. Nie wyjdę stąd bez ciebie, dziś skarbie chcę odkrywać ląd. Nie wyjdę stąd, dopóki nie powiesz, że to nie był błąd. Rok minął gładko, szczęśliwi tacy. Pojawia się dziewczyna nowa w pracy. Po paru drinkach się zapomniałem. Powiedziałem wszystko mej ukochanej. Usiadła obok, nie wiem, co mam zrobić. Powiedzieć coś, czy dać się znoić. Wolę to drugie niż siedzieć cicho. Najgorsza z kłótni takiej jeszcze nie było. Zapytała, jaka była, nie odpowiedziałem. Zapytała, była lepsza, zignorowałem. Powiedziałem przepraszam, tylko tyle mogę. Jeśli nie wybaczy, zrozumiem i pójdę w drogę. Sam nie wiem, co teraz mam kurwa zabić. Miałem wszystko, nie mam nic, muszę to naprawić. Pokazać jej, jak bardzo ją kocham. Nie wyobrażam sobie życia bez ciebie. Nie wyjdę stąd bez ciebie, dziś skarbie chcę odkrywać ląd. Nie wyjdę stąd, dopóki nie powiesz, że to nie był błąd. Nie wyjdę stąd bez ciebie, dziś skarbie chcę odkrywać ląd. Nie wyjdę stąd, dopóki nie powiesz, że to nie był błąd. Chciałem tylko dodać, że chłopacy, pamiętajcie, macie drugą szansę, dziewczyny też. Nieważne, co by się działo, związek da się uratować. To jest dla wszystkich, którzy mają źle, a mają też dobrze, żeby to była taka przestroga. Pamiętajcie, wszystko da się jeszcze naprawić. Skuli 2K19, elo. Miłych walentynek.